Siemanko, jestem Technokrata, witam Was w kolejnym TechNewsie i dzisiaj opowiem Wam o nowym gnieździe A M pięć, czyli czymś, na czym prawdopodobnie na kilka kolejnych lat poprzestaniemy, jeżeli chodzi o procesory A M D, a przynajmniej A M D tak zapowiada, że chcą wspierać A M pięć co najmniej tak długo jak A M cztery. Czy faktycznie może tak być? W ogóle dlaczego A M pięć to teraz gniazdo L G A, a nie słynne już od lat P G A? To po prostu gigantyczna zmiana ze strony A M D. Bardzo mnie ona też ciekawi, dlatego też przychodzę do Was z kilkoma słowami bezpośrednio od A M D na ten temat i dzisiaj sobie na ten temat porozmawiamy. Dlaczego zostało przeprojektowane, ile lat mniej więcej będzie wspierane i jak to wszystko w ogóle w przyszłości, jeżeli chodzi o A M D, będzie wyglądało. Ja Was zapraszam do oglądania, ale jak ja nie puszczam intra, Wy sobie zlecicie w dół troszeczkę, kliknięcie czerwony przycisk subskrybuj, on się robi szary, ja jestem zadowolony i bardzo Wam za to dziękuję. A teraz już płynnie możemy przejść do naszego tematu. A więc hmm, po pierwsze, skąd wiemy, że A M D chce wspierać tak długo A M pięć? Bo do tej pory jakby w ogóle nie było o tym mowy. Jeden z dyrektorów na takim podcaście wywiadowym powiedział, że właśnie podobało im się to, jaką politykę prowadzili, jeżeli chodzi o A M cztery i chcą taką samą politykę prowadzić, jeżeli chodzi o A M pięć. Bez, no jakby tutaj wątpienia, A M cztery to było gigantyczną zaletą tejże podstawki, to wsparcie dla, no dlatego, że mogliście praktycznie na bardzo stare płyty główne wrzucać nowe procki. Co prawda na papierze to wsparcie dla A M cztery wygląda dużo, dużo lepiej niż w rzeczywistości, no bo już przy premierze Zena trzeciego A M D na początku powiedziało, no, że tylko najwydajniejsze płyty główne, czyli X pięćset siedemdziesiąt, B pięćset pięćdziesiąt, ewentualnie X czterysta siedemdziesiąt. Potem zaczęli się uginać, a to B czterysta pięćdziesiąt wprowadzili, no a w praktyce A trzysta dwadzieścia i X trzysta siedemdziesiąt oficjalnie nie dostało wsparcia dla Zena trzeciego, więc w teorii tak, podstawka jako podstawka i była wspierana przez cztery lata, niemalże, natomiast nie wszystkie procesory na tejże podstawce działały, bo można powiedzieć, że podstawka była wspierana przez cztery lata. Tak, bo ona się nie zmieniła, ale nie wszystkie chipsety były przez nią wspierane. Czy tak samo będzie z A M pięć? Zaraz sobie o tym powiemy. No, przykład Intela z L G A jedenaście pięćdziesiąt jeden. Też mogli powiedzieć, że wspierali tą podstawkę przez cztery generacje procesorów. Z sto siedemdziesiąt, Z dwieście siedemdziesiąt, Z trzysta siedemdziesiąt i później Z czterysta siedemdziesiąt. Cztery, nie, czterysta dziewięćdziesiąt, czterysta dziewięćdziesiąt już było na L G A tysiąc dwieście. W sensie była tam niby szósta, siódma i ósma generacja procesora, a i jeszcze dziewiąta generacja procesorów Intela. No ale w praktyce było tak, że ósma i dziewiąta oficjalnie nie działała na, na tym, na czym działała siódma i szósta. No więc takie to wszystko było, wam powiem, troszeczkę krzywe. No i ze strony A M D było podobnie, nie? Jakby ta sama podstawka, ale nie wszystkie chipsety. I A M pięć być może też tak będzie działać. Podstawka nam się nie zmieni, bo zostanie ona taka sama. Natomiast niekoniecznie chipsety mogą być wspierane przez cztery pięć lat. Chociaż ja tutaj ogromnie trzymam kciuki, żeby było, były te chipsety przez jak najdłuższy okres czasu wspierane, żebyśmy co najmniej mieli te trzy lata wsparcia takiego uczciwego, że jak pod koniec tego roku zaprezentują nam Ryzeny serii siedem tysięcy na płytach głównych serii sześćset, no to, że wiecie, no seria siedemset płyt głównych, w, znaczy dobra, darujmy sobie płyty główne. Kupujemy teraz płytę główną serii sześćset, załóżmy B sześćset pięćdziesiąt albo B, albo X sześćset siedemdziesiąt, no i mm, za dwa trzy lata kupujemy Ryzena dziesięć tysięcy na tą samą płytę główną. Jak tak będzie, będzie naprawdę super. Tylko pytanie, czy w, po drodze, no standard D D R sześć raczej nie wejdzie, raczej na pewno nie wejdzie standard D D R sześć przez ten czas, chociaż na pewno może on zostać wprowadzony dużo szybciej niż D D R pięć. P C I Express sześć kropka zero może wejść wcześniej, ponieważ ta standaryzacja jest już gotowa. Ona została bardzo szybko skończona w stosunku do tego, jak na przykład długo była opracowywana, czy to P C I Express cztery kropka zero, czy pięć kropka zero i wtedy być może będą oni musieli dokonywać zmiany w tej podstawce, bo ta podstawka jest gotowa na przyjęcie P C I Express pięć kropka zero i D D R pięć. Dlatego też została zmieniona na podstawkę typu L G A, taką jak Intel, konkretnie L G A tysiąc siedemset osiemnaście, o tym już Wam opowiadałem dwa odcinki temu. Dlaczego została na taką zmieniona? A M D mówi, prosta sprawa, potrzebowaliśmy więcej pinów. Na rozwiązaniu typu P G A, które no to procesor ma te nóżki, a w płycie głównej są dziurki, nie da się uzyskać takiej ilości pinów, znaczy da się uzyskać, ale zostając przy tym samym rozmiarze procesora. Nie chcieli oni, żeby procesor urósł, spuchnął, stał się jakiś wielki, po prostu chcieli, żeby to było dużo pinów, ale w tym samym rozmiarze procesora, stąd przejście na L G A. Zresztą L G A A M D nie jest obce, Threadrippery są już od dawna, właściwie od początku Threadrippery są procesorami typu L G A, są te podstawki T R cztery, więc tutaj żaden problem to z ich strony nie był. Moim zdaniem też jest to fajniejsze rozwiązanie, więc Co tu dużo mówić. No i ten kształt I H S-a też, też wspomnieli, dlaczego kształt I H S-a taki jest, czyli wiecie, te takie śmieszne nóżki. Ano dlatego, żeby się mogły tranzystory na procesorze zmienić u góry właśnie płytki P C B, od strony właśnie I H S-a, a nie od spodu. Jak patrzycie na procesor Intela, no to Intel ma dookoła procesora ma piny, a w środku ma tranzystory, u góry jest z kolei I H S na całości. Więc A M D zlikwidowało tranzystory ze spodu, stąd jeszcze tego procesora nie widzieliśmy, ale prawdopodobnie będzie on tak wyglądał, że będą tylko piny od spodu, bo tranzystory powędrowały na górę, więc no tutaj bardzo fajnie to rozwiązane jest, moim zdaniem bardzo fajne to jest rozwiązanie i fajnie, że zwiększyli tą ilość pinów. No ilość pinów była właśnie potrzebna, bo to P C I Express pięć kropka zero potrzebuje więcej pinów, D D R pięć potrzebuje więcej pinów, to jest po prostu tym spowodowane. Stąd też podobna ilość pinów, czy to w procesorach Intela dwunastej generacji L G A tysiąc siedemset, czy też U A M D tysiąc siedemset osiemnaście. Po prostu kształt, jakby projekt elektroniczny procesorów jest o tyle zbliżony do siebie, że potrzebują one mniej więcej tyle samo wyprowadzeń pinów, tyle samo pinów dla obsługi P C I Express pięć kropka zero, dla ramu, dla jakichś regulatorów napięć, dla dostarczenia napięć, dla przesyłu danych. Po prostu to jest bardzo do siebie podobne, bo konstrukcyjnie no, wykonuje bardzo do siebie zbliżone zadania, więc ta różnica pinów to może być wrzucenie po prostu jakichś pinów zapasowych, jakichś pinów rezerwowych i tak naprawdę może być wręcz sztucznie wywołana. Zresztą ja nie zdziwię się, jak L G A tysiąc siedemset spuchnie do jakiejś tysiąc siedemset pięćdziesiąt albo tysiąc osiemset już choćby w przyszłym roku. No bo w tym roku mamy dostać jeszcze trzynastą generację na mm, płyty główne z L G A tysiąc siedemset, więc obecne teraz płyty z serii sześćset jak najbardziej wesprą, e, Raptor Lake'a, no ale Meteor Lake już prawdopodobnie dostanie nowe płyty główne. Chociaż mam nadzieję, że nie. Tutaj szczerze, no ogromne propsy dla A M D, że oni to wsparcie oferują, em, takie dłuższe. Chociaż tak jak mówię, zawsze jest to tylko potencjalnie dłuższe wsparcie, bo część z nas, czy to kupując lepszy, nowszy procek po dwóch czy trzech latach, często kupuje też nowszą płytę główną, no z różnych powodów, czy to chcemy mieć więcej złączy M dwa i tak dalej. Jakieś technologie się zm-, zmieniają i często też robimy upgrade płyty głównej. N-, na przykład jeżeli kupiliśmy na Ryzena pierwszej generacji gdzieś w okolicy studiów, liceum czy, czy, czy coś takiego, kilka lat później przechodząc na Zena trzy już potencjalnie możemy mieć na przykład większy budżet, chcemy kupić lepszego procka, co do tego lepszą płytę główną. Teoretycznie często tak jest, ale w praktyce Nawet jeżeli tak jest, to fajnie jest mieć wybór. Wybór to jest najfajniejsza rzecz, jaka można, może być przez producenta danej rzeczy dana klientowi, że po prostu możemy sobie wybrać, czy chcemy zrobić upgrade z tej płyty na B czterysta pięćdziesiąt, no dlatego żałuję też, że te płyty serii trzysta nie są wspierane, bo nadal można byłoby tam jakiegoś Ryzenka pięć tysięcy sześćset X wrzucić i tylko ko- po koszcie procesora zrobić sobie naprawdę bardzo fajny upgrade naszego procesora do grania. Mieliśmy starego Ryzena pierwszej generacji, a teraz wrzucamy Zena trzeciego, czyli Ryzena pięć tysięcy i tak naprawdę na tą samą płytę główną. Niestety tak nie jest, a szkoda. A szkoda, tak moim zdaniem być e, powinno. Że już o Intelu nie wspomnę. Tutaj naprawdę to wsparcie jest dużo, dużo gorsze i tak naprawdę musimy, myśląc o wymianie procesora, często niestety decydować się na wymianę płyt głównych, a to w dzisiejszych czasach jest już kiepska sprawa, ponieważ te płyty główne zaczęły kosztować astronomiczne pieniądze i to mnie najbardziej dobija. Dlatego też będę kibicował A M D, żeby to rozwiązanie wprowadziło i utrzymało przez wiele lat, ale będę też tutaj pilnował Intela i starał się piętnować to, jeżeli takiego rozwiązania nie będzie, bo moim zdaniem takie rozwiązanie powinno się u Intela tak samo pojawić, żeby wspierać dłużej daną podstawkę, a przede wszystkim nie tylko podstawkę, ale same chipsety, żeby jak najdłużej były wspierane, żeby można było upgrade'ować często procesory w ramach tej samej płyty głównej, no bo ceny płyt głównych są horrendalne, no są horrendalne. Kupując teraz Z sześćset dziewięćdziesiąt za dwa koła w cenie procesora, za dwa lata nie wrzucimy sobie Meteor Lake, znaczy może wrzucimy, to nie jest powiedziane, że nie wrzucimy, ale nie wrzucimy sobie teoretycznie tego Meteor Lake'a i musimy kupić znowu płytę główną za te pieniądze. To jest absurd i tak być absolutnie nie powinno, ale to już jest sprawa na inną em, dyskusję. Jeszcze tylko odnośnie chłodzenia. Bardzo fajny zabieg ze strony A M D. Chłodzenia z A M cztery będą kompatybilne z A M pięć. Więc jeżeli macie chłodzenie na A M cztery teraz e, kupione, no to spokojnie zastosujecie go do A M pięć. Oczywiście z uwzględnieniem wymagań, jeżeli chodzi o T D P tego chłodzenia, ale raczej wszystkie iOSy dwieście czterdzieści, dwieście osiemdziesiąt, trzysta sześćdziesiąt już tym bardziej będą spokojnie działały z tymi nowymi prockami. Różnie może być z, powie- z chłodzeniem powietrznym, tutaj ta kompatybilność może być różna, bo pomimo tego niższego procesu technologicznego T D P może wzrosnąć, ale o tym się jeszcze przekonamy. Kończę na dzisiaj. E, bardzo Wam za dzisiaj dziękuję i powiem Wam szczerze, jaram się, jaram się bardzo e, tymi premierami, które będą pod koniec roku. To naprawdę będzie świetny rok, bardzo przyjemnie się będzie o takich rzeczach mówić, jak będziemy już mieli więcej informacji na ten temat. No bo A M D czekało długo i mam, ostrzę sobie zęby na ich premierę, że to będzie naprawdę mocarna premiera. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ja czekam, wy czekacie, piszecie Technokracja pod spodem, jak ktoś obejrzał do końca. Bardzo Wam za to dziękuję.
I bardzo dziękuję też za to, że piszecie ta technokracja, bo wiem wtedy kto, co i ile obejrzał, więc zapraszam teraz, napiszcie technokracja, jak to teraz obejrzeliście, a ja Wam dziękuję za obejrzenie całego filmu, życzę oczywiście miłego wieczoru, nocy, dnia, kiedykolwiek to oglądacie i widzimy się jutro w kolejnym filmie. Do zobaczenia, cześć!